Echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia, echa tygodnia.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy drugą połowę roku 1996, a dziś w Echach. Państwo Benke 70 lat temu zawarli związek małżeński, doczekali się praprawnuków. Ponad 10 godzin trwało walne zebranie delegatów Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Emeryci i renciści Związku Solidarność Noc Świętojańską spędzili w Konopnicy. Polski Czerwony Krzyż odśmieca nasze mieszkania. W kościele Świętego Mateusza trwa renowacja zabytków. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji na wakacje szykuje niespodzianki. Sześcioletnia Monika Bartuzel dzięki Państwa pomocy znów może słyszeć. Dla wszystkich dzieci spędzających wakacje w mieście TPD ma specjalną ofertę. Odpadające tynki i waląca się sala gimnastyczna w drugim ELO będzie zmartwieniem nowej dyrekcji podczas tegorocznych wakacji. Nastał czas urlopów. Wypoczywajmy bezpiecznie. W 1926 roku państwo Mikołaj i Kornela Benke zawarli związek małżeński. W sobotę w kościele Najświętszej Marii Panny uroczyście obchodzono 70. rocznicę tego ślubu. Na jubileusz przybyła liczna rodzina, wśród której nie zabrakło praprawnuków.
Kiedy pani Kornelia i pan Mikołaj brali ślub, była odczytana właśnie ta Ewangelia o budowaniu na skałę swojej rodziny.
Dziadkom, pradziadkom i prapradziadkom dalszych lat w zdrowiu, szczęściu i wzajemnej miłości życzą dzieci z rodzinami, córki Danusia, Ala, Teresa z mężem, synowa Stefa, syn Waldek z żoną, 18 wnucząt, 21 prawnucząt i troje praprawnucząt. Wszystkiego najlepszego.
My również dołączamy się do życzeń i dostojnym jubilatom składamy wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Teraz zadany najlepszego.
W czwartek odbyło się walne zebranie przedstawicieli delegatów Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Na sali zasiadło ponad 80 uprawnionych do głosowania oraz zaproszeni goście, wśród których obecni byli prezydent miasta Jacek Gryzel, jego zastępca Edward Kędzierski oraz wiceprzewodnicząca Rady Miasta Zdzisława Chodyr. Przebieg zebrania był dość spokojny, przegłosowywano wiele uchwał i wniosków. Po raz pierwszy na takie zebranie wezwano największych dłużników wobec Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej i po krótkich rozmowach przedstawiciele głosowali, czy daną osobę zostawić, czy wykluczyć z członkostwa PSM-u. Jednym z tajnych głosowań było głosowanie o udzielenie absolutorium obecnemu zarządowi Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Pabianice dnia 27 czerwca 1996 roku. Protokół Komisji Mandatowo-Skrutacyjnej. Komisja wybrana na zebraniu przedstawicieli członków Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej w dniu 27 czerwca 1996 roku ukonstytuowała się następująco: przewodniczący Śpionek Barbara, zastępca przewodniczącego Kapuścińska Wioletta, sekretarz Sobczak Jolanta, członek Krzeczowski Stanisław, członek Andrych Sławomir. Komisja stwierdza, iż w głosowaniu tajnym na zebraniu przedstawicieli za udzieleniem absolutorium dla członków zarządu PSM za 1995 rok głosowało 79 delegatów. Ważnych głosów oddano 79, nieważnych 0. Głosowano za absolutorium dla osób: Wiesław Nowak, 62 osoby udzieliły absolutorium, przeciw 17. Maria Rucińska, 42 osoby udzieliły absolutorium, przeciw 37. Adam Ryba, 31 osób udzieliło absolutorium, 48 przeciw. Wobec powyższego absolutorium otrzymali Wiesław Nowak, Maria Rucińska. Na tym protokół zakończono, protokół podpisali przewodniczący Śpionek, członkowie komisji. Dziękuję.
Na szerszą relację dotyczącą walnego zebrania zapraszamy w środę do magazynu informacyjnego Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W ubiegłą niedzielę Komisja Miejska Emerytów i Rencistów zorganizowała po raz piąty Sobótki. Tegoroczna impreza odbyła się w Konopnicy nad Wartą. Wszyscy chętni wyjeżdżali z Pabianic autokarem sprzed siedziby związku.
W zabawie na terenie ZGKiM uczestniczyło 112 osób. W programie były m.in. loteria fantowa, koło szczęścia, konkurs wianków i występ solemki. Czas upływał uczestnikom także na spacerach i zabawie tanecznej. Finałem sobótek było ognisko i puszczanie wianków na rzece Warcie. Całą imprezę rejestrowała telewizja Łódź, a program zostanie wyemitowany 21 lipca o godzinie 9:30 w programie trzecim oraz 23 lipca o godzinie 13:15 w programie drugim. Popatrzmy przez chwilę, jak bawili się renciści. Polski Czerwony Krzyż organizuje akcję pod tytułem Świat tonie w śmieciach. Przed drzwiami naszych mieszkań możemy znaleźć plastikowy worek oraz ulotkę informującą o przybyciu pojazdu w danym dniu po odbiór już zapełnionych worków. Mogą się tam znaleźć surowce wtórne, takie jak makulatura lub stare ubrania. Niejednokrotnie te materiały zastępują nam miejsce w szafie lub wyrzucamy je bezpośrednio do śmietnika. W dobie oszczędności oraz dbałości o środowisko naturalne selekcja odpadów przynosi korzyści wszystkim. Panowie z PCK, którzy zabierali worki sprzed naszych klatek, stwierdzili, że mieszkańcy podeszli do akcji dość sumiennie i tego rodzaju czyszczenie mieszkań będzie odbywało się przynajmniej 2 razy do roku.
Panorama Jerozolimy,
Miesiąc czerwiec upływał w kościele świętego Mateusza na renowację organów i 2 obrazów.
ewentualnie pozycja została w tym obrazie.
Zabytkowy instrument przywraca do pewnej świetności pan Antoni Góralczyk.
Natomiast tu
Konserwacji wymagał także XVII-wieczny obraz z ołtarza głównego.
kontury.
Na czym polega praca konserwatorska przy odnawianiu tego obrazu?
Ten obraz należy do ołtarza głównego w kościele Świętego Mateusza. Po wyjęciu w pierwszej kolejności należało dokonać oglądu, następnie stwierdzić stan zniszczeń, no i przystąpić kolejno do pewnych etapów pracy. W pierwszej kolejności należało obraz umyć, odsłonić z warstwy kurzu i zanieczyszczeń atmosferycznych, które osiadły na wierzchu tego obrazu. Zauważyłem, że no, prócz zwykłego kurzu znajdowały się zanieczyszczenia, które przypominały mi dym ze świec z ołtarza, no, które prawdopodobnie kiedyś się paliły przed obrazem i zostawiały swoje ślady na powierzchni obrazu. W niektórych miejscach jeszcze widoczne są w tej chwili plamy, które postaram się zdjąć, wosku. Czyli prawdopodobnie no, obraz został ochlapany woskiem. Następnie należało podjąć decyzję, czy konserwację przeprowadzić tylko powierzchownie, czy bardziej dogłębnie. No, zauważyłem, że obraz już był konserwowany. Zresztą z tyłu pisze, że konserwację przeprowadzano w 1959 roku i prawdopodobnie ograniczono się tylko do łatania warstwy płótna, natomiast zostawiono zewnętrzną stronę malatury obrazu. Wyraźne widać ślady pionowych pęknięć, które przykryto warstwą malatury, upodabniając do całości.
Już niedługo odnowiony obraz znajdzie się na swoim miejscu. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji to jedyny w mieście duży akwen wodny z doskonałym zapleczem kortów tenisowych, zieleni i drobną gastronomią. Większość pabianiczan spędza tu wolne chwile na kąpielach, głównie słonecznych. W tym roku dodatkową atrakcją dla amatorów tenisa ziemnego będzie możliwość skorzystania z gry pod okiem trenera.
Dzień dobry Państwu, witam na kortach Mosiru przy ulicy Bugaj. Mam dla amatorów tenisa następującą propozycję. Miejski Ośrodek Sportu wyszedł z propozycją do amatorów, tych, którzy chcą w jakiś sposób troszeczkę poprawić swoje umiejętności gry w tenisa, z następującą propozycją. W każdy wtorek i czwartek w godzinach 18:20, w każdy wtorek i czwartek 18:20, każdy klient, ci, którzy do tej pory również wypożyczali korty u nas i grali na tych kortach, mogą zamówić sobie godzinę lub 2 godziny nawet gry pod fachową opieką. To znaczy chcą poprawić swoje umiejętności techniczne, chcą grać bardziej poprawnie. Wychodzimy im naprzeciw. Wtedy, na czym to polega? Zamawiający kort zgłasza w recepcji hotelu, że tą godzinkę czy dwie życzy sobie wspólnie z trenerem spędzić i poprawić swoje umiejętności techniczne. Koszt takiej godzinki 15 zł. Pieniążki te wpłaca w recepcji, recepcjonistka wydaje bileciki odpowiednie i ja tu jestem właśnie do Państwa dyspozycji. Serdecznie zapraszam. Będzie to prowadzone przez całe wakacje.
Kolejną atrakcją na terenach MOSiR będzie powstająca w tym roku zjeżdżalnia. Rada Miasta Pabianic w wyniku podjęcia akcji przez Komisję Działalności Gospodarczej i Rozwoju oraz Spraw Obywatelskich zwraca się do właścicieli prywatnych zakładów, zarządów i dyrekcji firm działających na terenie miasta o pomoc finansową dla sześcioletniej Moniki Bartuzel, urodzonej 20 kwietnia 1990 roku i zamieszkałej przy ulicy Konstantynowskiej 11/12 w Pabianicach. W wieku 2 lat Monika zachorowała na ropne zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, w wyniku czego straciła słuch. Przez 4 lata stosowania bardzo intensywnej rehabilitacji leczenie przyniosło brak pożądanych efektów. Diagnozę lekarzy z Akademii Medycznej w Warszawie jest operacja wszczepienia implantu, którego koszt zakupu wynosi około 650 milionów starych złotych. Aby można było dokonać zakupu implantu, rodzice dziecka muszą zgromadzić kwotę około 200 milionów starych złotych, a do chwili obecnej mają zgromadzone na koncie dzięki ludziom dobrej woli niewiele ponad 120 milionów starych złotych. Czas operacji wyznaczono na wrzesień 1996 roku. Rodziców nie stać na pokrycie kosztów zakupu implantu. Dlatego poprzez Radę Miasta Pabianic zwracają się z prośbą do ludzi dobrej woli o wsparcie finansowe.
Przed tą straszną chorobą Monika słyszała i zaczynała mówić. Obecnie nie słyszy i nie mówi. Wszczepienie implantu pomoże Monice w pełni cieszyć się życiem, bo pomimo tej tragedii jest wesołą i pogodną dziewczynką. Nie pozostańmy obojętni na ludzką tragedię. Za każdą pomoc w imieniu rodziców składamy serdeczne podziękowania. A oto numer konta, na które można wpłacać pieniądze. Konto bankowe Monika Bartuzel, Fundacja Rozwoju Medycyny Człowiek Człowiekowi, PKO BP Oddział Warszawa, numer 1557 kreska 14 30 13 kreska 132 kreska 3.
Małgoś! Małgoś!
Dzień dobry. Proszę Państwa, Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Dzieci chciałby poinformować, że są jeszcze wolne miejsca na półkoloniach letnich na Mosirze. Gwarantujemy dla dzieci wyżywienie, dwudaniowy obiad i podwieczorek oraz opiekę wychowawczą. Również będą organizowane inne przyjemności dla dzieci. Mamy w planie przewieźć grupkę do ogrodu botanicznego, ewentualnie do zoo. Również będą czynne od godziny 10 do godzin popołudniowych, od 10 rano ogródki jordanowskie. Jest ich jeszcze kilka w Pabianicach. Tam również będą miały dzieci opiekę wychowawców wykwalifikowanych zapewnioną. Ogródki jordanowskie będą przy ulicy Wileńskiej 1, Świętokrzyskiej 16, Bugaj 29. A godziny to jest od 10 do 13, następnie przerwa na obiad i od 16 do 18. Jeżeli chodzi o półkolonie letnie organizowane na Busince, to proszę Państwa, pełna odpłatność wynosi 3,50, ale jest możliwość zwolnienia zupełna z opłat. W ogóle można nie zapłacić, jeżeli warunki domowe są dość ciężkie, dzieci jest dużo. Wtedy proszę się zgłosić do Zarządu Towarzystwa Przyjaciół Dzieci na Gdańską 6 i tam po prostu zapadnie decyzja. Jest taka możliwość jeszcze, że można zupełnie nie płacić, znaczy bezpłatnie będą organizowane te kolonie letnie dla wielu dzieci. Zapraszamy, jeżeli ktoś jest w trudnych warunkach, bardzo prosimy, uwzględnimy to wszystko. Naprawdę pełne wyżywienie i bardzo dobra opieka. Włącznie z basenem, z ratownikiem, z zajęciami sportowymi, kulturalnymi. Program jest po prostu aż przeładowany, jeżeli chodzi o organizację dla dzieci zabaw i gier. Także bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam. <clears throat> Jest to po prostu szansa dla tych, którzy nie mogą nigdzie pojechać, a mogą jeszcze darmo spędzić wakacje w mieście na Busince. Dziękuję bardzo.
W ubiegłym tygodniu odbył się konkurs na stanowisko dyrektora drugiego LO. Spośród 7 kandydatów komisja kuratorium wybrała panią Jadwigę Przygocką. Do chwili obecnej pełni ona obowiązki dyrektora Szkoły Podstawowej nr 5. Pani Jadwiga Przygocka otrzymała poparcie Urzędu Miasta Pabianic, celującą opinię tegoż urzędu oraz opinię najlepszego dyrektora szkół podstawowych. Składając podanie dzień przed konkursem, pani Jadwiga Przygocka wykazała się finiszem godnym 100-metrowca, wyskakując z bloków jako ostatnia, pierwsza osiągnęła finisz. Z uwagi na duże trudności finansowe drugiego LO, a także opłakany stan budynku gimnazjum, w szczególności sali gimnastycznej, nowa pani dyrektor będzie musiała stać się w pierwszej kolejności menadżerem objętej placówki. My życzymy jej owocnej współpracy z Radą Pedagogiczną. Nastał czas urlopów, co wiąże się z wyjazdami w różne miejsca Polski i nie tylko. Chcemy wszystkich uczulić, że mimo wakacyjnej swobody zwróćmy szczególną uwagę na bezpieczeństwo, czy to kąpiąc się w morzu, chodząc po górach, czy korzystając z własnego środka lokomocji. Ostrożności nigdy za wiele. Po wakacjach spotkajmy się w takim samym składzie. Dziś żegnaliśmy uczestników drugiego już turnieju nieobozowej akcji letniej w Małeczu. Komenda Hufca ZHP w Pabianicach zaprasza dzieci w wieku od 8 do 14 lat na sześciodniowe wyjazdy do swojej stanicy nieobozowego lata w Małeczu, który przylega do dużego kompleksu leśnego, jest ogrodzony i wyposażony w boiska sportowe, place zabaw, mały basen kąpielowy, dużą stołówkę i świetlicę. Uczestnicy stanicy mają zapewniony atrakcyjny program, dużo zabaw, gier i wycieczek prowadzonych przez wykwalifikowaną kadrę wychowawczą. Dzieci mają do dyspozycji duże zaplecze sanitarne i codzienne wyżywienie. Podczas tegorocznych wakacji zorganizowanych zostanie 9 turnusów od poniedziałku do soboty. Zapisy prowadzi i wszelkich informacji udziela Komenda Hufca ZHP Pabianice, ulica Gdańska 6, telefon 15 38 79 oraz 15 59 48. Wyjazd zawsze w poniedziałek o godzinie 10 z ulicy Gdańskiej 6 i powrót zawsze w sobotę o godzinie 16 również przy ulicy Gdańskiej 6.